Abu Garcia Verdict czternaście trzydzieści dwa, typowe wędzisko na polskie szczupaki. Podepniemy do tego ten kołowrotek Mega Jaws, Jaws, to po angielsku. To jest kołowrotek megajaws na wędce Abu Garcia, Abu Garcia Verdict Next Generation. Cokolwiek by to miało znaczyć. Słuchajcie, wykonałem pierwszy testowy rzut. To jest nowe wędzisko. Wędzisko typowo na szczupaka. Kastking megajaws jako kołowrotek, który ma hamulec wyłącznie magnetyczny. I powiem Wam szczerze, że, że brody absolutnie nie ma, w ogóle nie trzeba trzymać kciuka i ten hamulec magnetyczny tak dohamowuje fantastycznie szpulę. Zobaczcie. Otwieram, macham. Nie dotykałem zupełnie. W ogóle nie dotykałem kciukiem, nic, nie hamowałem. A nie było ani brody, ani i to od uderzenia w wodę, także hamulec oczywiście ustawiony na maksa i teraz go będziemy rozluźniać, żeby rzuty były dalsze. I powiem Wam szczerze, rzut naprawdę był daleki, mimo że tym kołowrotkiem łowię pierwszy raz. Ustawimy teraz na, zaryzykuję, na piąteczkę. Połowa skali, czuję się pewnie, zobaczymy teraz. trzy, cztery, wow! Próbowała się zrobić jakaś broda, ale się nie zrobiła. Ale poleciało ile? Ze dwa razy dalej niż za pierwszym razem. Jestem w ogromnym szoku. I to jest też taka może nie wprost odpowiedź, czy warto kupić droższy multiplikator. Teraz zobaczę, czy drugi rzut również będzie taki daleki i pozbawiony brody. Zobaczcie, że w ogóle nie bawię się kciukiem. Zdałem się wyłącznie na mechanizmy w tym kołowrotku. Ło! Bardzo daleki rzut. Próbowała się przez chwilę robić delikatna broda i widzieliście, że delikatnie spanikowałem i coś tam tak musnąłem kciukiem, ale powiem Wam szczerze, że ten kołowrotek ma taki w stosunku do tego Spartakusa, tego najtańszego. Zobaczcie, zaskroniec. Widzicie zaskrońca? Zaskroniec.
Uwaga, rzucamy. O! Próbowała się zrobić broda, od razu delikatnie tylko musnąłem kciukiem, ale zobaczcie, brody nie ma, a w... mega daleki rzut. Inna wędka, czternaście trzydzieści dwa gramy, Abu Garcia Verdict i kołowrotek Kastking MegaJaws. Plecionka również Kastkinga, dwudziestofuntowa, czyli to będzie jakieś zero dwadzieścia pięć chyba. Jezu. Robi się taka delikatna broda w trakcie, ale no nie robi się broda w sumie, węzeł się nie robi. Robi się taki lekki tutaj zamieszanie na tej szpuli, które powoduje, że o, zaraz będzie broda, może zaraz mnie odstrzeli, ale mimo wszystko się jednak nie robi. Ten mechanizm świetnie, świetnie dohamowuje i powiem Wam szczerze, że tym kołowrotkiem łowi mi się zdecydowanie tym... Jo! <laughs> Leci po prostu, leci, leci. Tyle tylko, że jeszcze pamiętajcie, to jest yy, yy, przynęta, która waży dwadzieścia trzy gramy, dwadzieścia trzy gramy, a tamta przynęta, którą łowiłem wczoraj, ją odstrzeliłem, na plecionce zero szesnaście miała trzynaście gram. No ale też i hamulce były, no była plecionka dużo cieńsza i hamulce były odkręcone. Tutaj hamulec jest tylko magnetyczny, ale dohamowuje przynętę fantastycznie. Dam na szóstkę i zobaczymy, czy w ogóle się zrobi chociaż jakiś delikatny tutaj na tym kołowrotku e, hałas taki. Jaka broda. Czysta przyjemność. Zobaczcie, nic. Robił się taki delikatny hałas, ale powiem Wam szczerze, że casting podoba mi się coraz bardziej i w tym roku sezon na szczupaka będzie wyłącznie castingowy w moim wykonaniu. Zabiorę Was na szczupaka z tym zestawem i jeszcze przetestujemy kołowrotek najdroższy, ale to już w kolejnych odcinkach. A! Jest broda. Zobaczcie. Jest broda. Ale nie odstrzeliłem przynęty. Dlaczego? Dlatego, że plecionka jest grubsza.
Nie odstrzeliłem przynęty tylko dlatego, że plecionka jest grubsza. Tam była plecionka zero szesnaście i przynęta już by poleciała w siną dal. Także też to jest pewna, e, pewna zależność i pewna cecha, dlaczego warto mieć troszeczkę grubsze plecionki. Oszczędzicie na przynętach, których w, podczas jakiegoś błędu... A, teraz jest rozkręcony za bardzo hamulec szpuli. Teraz jest dobrze. Zobaczymy. No. Tu jest ten mechanizm ząbkowy, klikający, klik, klik, klik i przez to precyzja ustawiania tego hamulca głównego szpuli też jest większa, bo to klikanie powoduje, że jesteście bardziej precyzyjni w ustawieniu tego docisku. Sama praca tego kołowrotka jest taka bardziej w stosunku do Spartakusa Plusa, którym łowiłem w poprzednich dwóch odcinkach. Ten megajaws, dużo droższy kołowrotek, jego praca jest też taka bardziej ścisła, nie wiem jak wam to wytłumaczyć. Nie jest taki jakby się rozlatywał, nie jest taki luźny, tylko jest taki bardziej dopasowany. Sama kultura pracy po prostu jest wyższa. No, ryzyk fizyk. Damy piąteczkę, albo nawet czwóreczkę. A co tam? Cztery, czyli rzut powinien być dużo dalszy, ale tym razem już będę kontrolował kciukiem, bo się boję, żeby po prostu nie złapać tego węzła i nie odstrzelić sobie fajnego gnoma. Bardzo fajnie, trochę zachowawczo, trochę za bardzo go, e, za bardzo go schamowałem, ale wiecie, opowiadałem wam, że w tym kołowrotku megajaws macie wodzik wykonany tą technologią kastkinga, że jest taki stożek, który powoduje, że rzuty mają być dalsze i może to jest właśnie to, bo rzuty są dalsze. Plecionka grubsza, ale przynęta cięższa, więc de facto powinno wyjść na to samo. Nie no, pięknie to lata. Naprawdę pięknie. Pięknie lata i uważam, że nie macie się czego bać. Jak was jara takie łowienie, a to jest jeszcze łowienie lekkie, będę łowił jeszcze inną wędką, bardzo ciężką, dwadzieścia osiemdziesiąt, ciężar wyrzutowy. Nie, że wędka ciężka, tylko do ciężkich przynęt. I dodatkowo jeszcze będę łowił na kołowrotek Abu Garcia Revo cztery S X i bardzo ciężkimi przynętami, typu pięćdziesiąt gram jerky, czterdzieści gram. I zobaczymy, jak wtedy się taki zestaw będzie zachowywał.
Tak, próbowała się zrobić broda. Bliski rzut, bo od razu dohamowałem ręką. Więc myślę, że wrócę do tej bezpiecznej, no, pięć i pół na, na tym hamulcu magnetycznym, bo dzięki temu nie miałem absolutnie żadnych problemów. Fantastycznie, ja naprawdę bardzo mi się to podoba. Ja i tak muszę ćwiczyć te rzuty i mogę tu cztery godziny stać. Uczę się rzucać wędziskiem, zestawem castingowym. No to chyba tyle. Kończymy na dziś. I jutro widzę Was wszystkich nad wodą. No ja niestety muszę jeszcze kilka dni poczekać. Na razie.